Znam się na rzeczy i jestem dumny, że robię wszystko po swojemu. Ufam swoim maszynom we wszystkich moich zadaniach, o każdej porze dnia. Chcę znaleźć mądre sposoby na poprawę moich wyników. Chcę niezawodności. Chcę przewidywalności. Chcę wydajności. Chcę mocy prawdziwej bestii. Chcę poczuć równowagę siły i stabilności. Chcę poczuć komfort na każdym polu i na każdej drodze. Przez cały dzień, codziennie. Bez względu na zadanie, bez względu na warunki, bez względu na to, jakie narzędzia wybiorę. Potrzebuję maszyny, która pozwoli mi zaoszczędzić czas i zasoby. Potrzebuję inteligencji, która pomoże mi osiągnąć wyniki finansowe. Już teraz chcę inteligentnej przyszłości. Ta praca to wysiłek zespołowy. Chcę drużyny, na którą mogę liczyć. Zespołu dyspozycyjnego w 101% przy szczytowej wydajności. Chcę mieć nieograniczone możliwości dla najlepszego doświadczenia pracy ciągnikiem. Chcę Valtrę serii Q.